Jednak dla załogi i dowódcy Jima Lovella, pilota modułu dowodzenia Jacka Swigerta i pilota modułu księżycowego Freda Hayesa, to misja życia. Lovell, weteran kosmicznych lotów, ma w końcu stanąć na Księżycu. Start rakiety Saturn pięć, najpotężniejszej maszyny, jaką kiedykolwiek zbudowano, przebiega niemal idealnie. Niemal, ponieważ już dwie minuty po starcie jeden z pięciu silników drugiego stopnia rakiety wyłącza się przedwcześnie. To pierwszy zignorowany przez media, ale nie przez inżynierów, omen nadchodzących problemów. Kontrolerzy lotów Houston z zimną krwią kompensują awarię, wydłużając pracę pozostałych silników. Misja jest kontynuowana. Przez pierwsze dwa dni wszystko przebiega zgodnie z planem. Statek kosmiczny składający się z modułu dowodzenia Odyseja i modułu księżycowego Aquarius oddala się od Ziemi. Astronauci wykonują rutynowe procedury, a nawet prowadzą transmisję telewizyjną, pokazując widzom, jak wygląda życie w stanie nieważkości. Transmisja ku ich rozczarowaniu nie cieszy się wielkim zainteresowaniem i nie zostaje wyemitowana przez żadną dużą stację. Świat jest zajęty innymi sprawami. trzynastego kwietnia, gdy statek znajduje się ponad trzysta tysięcy kilometrów od Ziemi, a załoga kończy pięćdziesiątą piątą godzinę lotu, z Centrum Kontroli Lotów Houston pada rutynowa prośba. Jeden z kontrolerów, Cy Liebergot, prosi Jacka Swigerta o wykonanie standardowej procedury – włączenie wentylatorów w zbiornikach z ciekłym tlenem, aby wymieszać ich zawartość i uzyskać dokładniejszy odczyt ciśnienia.
Najbardziej szokujące jest jednak to, co wydarzyło się później. Całą mrożącą krew w żyłach historię opowiedziałem w pełnym odcinku na moim kanale Na Linii Życia. Kliknijcie w link, żeby zobaczyć, jak to się wszystko skończyło.